Witam Was na kanale Krasnoludzkie Opowieści. Ja jestem Lubosz, a ta seria nazywa się Pogadanki przy kuflu, gdzie przy dobrym napitku mówię o różnych rzeczach luźnie związanych z książkami. Dzisiaj chciałem zrealizować tak moja filozofia czytania. Pogadanki przy kuflu czas zacząć. Pomysł na ten booktag bezczelnie ściągnąłem z kanału Panna Sasna. Autorka tego kanału też chyba pożyczyła ten booktag z innych kanałów. Nie wiem, kto jest jego pierwotnym twórcą, no ale ja podaję pierwsze źródło. Generalnie ja raczej nie lubię booktagów, bo wydaje mi się, że często niedużo z nich wynika, ale tutaj akurat jest 15 takich fajnych pytań związanych z czytaniem, więc stwierdziłem, że warto byłoby nagrać na ten temat. Chodzi mi o to, że bardzo często te booktagi są trochę takie bez celu, to znaczy jest na przykład, nie wiem, załóżmy tea booktag i pytanie herbata z prądem, podaj książkę, w której główny bohater ma na czole błyskawicę. I to jest fajne, jeżeli jest w formie challenge albo jakichś konkursów czy czegoś takiego, ale tak jakby bez takiej formy wydaje mi się trochę właśnie bezcelowe. Tutaj mam karteczkę, na której spisałem te pytania, więc zaczynamy od pierwszego. Co jest ważniejsze w powieści? Bohater, akcja, fabuła czy przesłanie? Wydaje mi się, że ciężko odpowiedzieć na tak sformułowane pytanie, bo to są części składowe jednego urządzenia, którym jest książka. I teraz jak jest na przykład samochód, no to co jest ważniejsze, koła czy silnik? Niezależnie od tego, czego w tym nie ma, to ten samochód i tak nie pojedzie. Jedyne, co myślę, można tutaj wyróżnić, to jest przesłanie, bo można napisać bardzo fajną książkę, ale musi ona mieć wtedy fajnych bohaterów i fajną fabułę, akcję, bez żadnego przesłania. Myślę, że w drugą stronę to się nie może udać, no bo przesłanie zawsze wynika z fabuły i z bohaterów. Następne pytanie. Czy należy czytać książki zawierające idee, z którymi się nie zgadzamy? Wydaje mi się, że głównie powinno się czytać takie książki, przynajmniej jeśli mówimy o takim czytaniu nastawionym na rozwój, a nie czysto rozrywkowym, dlatego że czytanie książek o ideach, z którymi się zgadzamy, to jest takie trochę łechtanie własnego ego i nie bardzo się wtedy rozwijamy, chyba że są to książki, które w jakiś sposób poszerzają naszą wiedzę właśnie na temat tych idei, z którymi się zgadzamy. A tak to właśnie fajnie jest patrzeć na przeciwny punkt widzenia Fajnie jest dostrzegać szarości między białym i czarnym i nie zamykać się tylko w swojej bańce. Kolejne pytanie. Rola książki w dobie postępu technologicznego. I to jest taki bardziej wątek do poruszenia niż pytanie. Nie wiem, co do końca autor miał na myśli, ale ja to obrócę w taki sposób, że wydaje mi się, że książka zawsze będzie czymś wartościowym, niezależnie od postępu technologicznego, bo to jest jednak takie medium, gdzie to my samodzielnie kręcimy sobie w głowie film na bazie właśnie scenariusza, którym jest książka. My musimy interpretować jakieś rzeczy, my musimy je tworzyć i to jest takie jakby bardzo rozwojowe i pozwala na bardzo szeroką interpretację, a jednak jakieś takie media jak film, nie wiem, seriale, narzuca nam z góry pewne rzeczy, przez co nie jest aż tak głębokie. Nawet wydaje mi się, że audiobooki, chociaż niby to jest po prostu przeczytana książka, samym sposobem, w jaki czyta lektor, też może już nam jakoś narzucić interpretację. Dlatego właśnie uważam, że książka zawsze będzie czymś fajnym. Czwarte pytanie. Czy czytanie zawsze powinno być przyjemnością? Myślę, że zasadniczo tak na 99% odpowiedź na to pytanie to tak, bo myślę, że umiejętny autor potrafi tak napisać książkę, żeby była jednocześnie ciekawa, wciągająca i żeby niosła za sobą jakąś wartość i że jednocześnie mówi się czasami o takich książkach, które są takie głębokie, no ale trochę się je nudno czyta, że to jest trochę taka wymówka dla autorów, którzy po prostu nie potrafią dobrze napisać takiej książki. Tutaj disclaimer, mówię oczywiście o książkach typowo fabularnych, a nie o jakichś rozprawach filozoficznych czy podręcznikach, no bo wiadomo, że te książki są po prostu przekazaniem informacji i oczywiście mogą być napisane w interesujący sposób, ale nie muszą. I nawet jak nie są interesujące, to wciąż mają za sobą wartość jakiejś wiedzy. Piąte pytanie. Jak wyglądają twoje zakupy książkowe? Zwykle to jest tak, że mam jakąś inspirację i to jest albo prosta inspiracja typu, nie wiem, zobaczę okładkę książki w Empiku, albo na przykład u jakiegoś bookstagramera czy booktubera. Ale też to bywają dziwne inspiracje, nie wiem, przechodzę obok czegoś, zobaczę jakiś plakat filmowy i przypomnę sobie, że była taka książka. No i jak już podejmę decyzję o zakupie, to zwykle szukam na Allegro takiej książki, kupuję ją w najniższej cenie, w takiej wersji, żeby nie była za bardzo zniszczona, bo jestem zwolennikiem recyklingu książek. I też mam takie odczucie, że lubię czytać książki, które ktoś kiedyś czytał, bo wydaje mi się, że robią się wtedy trochę takimi artefaktami, w których są zaklęte te uczucia tych ludzi, które przeżywali w czasie czytania tych książek. Wiem, że to trochę abstrakcyjne, no ale tak już mam. No i tak to wygląda i raczej nowe książki kupuję rzadko, jeżeli wiem, że nie znajdę używanej takiej książki. I też bardzo lubię stare wydania fantasy, bo okładki wydają mi się znacznie ładniejsze niż tych nowych wydań. Pytanie numer 6. Jak najczęściej wygląda twoje czytanie? Ja ze względu na to, że dość dużo pracuję, to czas na czytanie mam raczej tylko wieczorem i zwykle czytam przed snem, tak powiedzmy od pół godziny do godziny. I czasami zdarza się tak, że mam jakiś wolny dzień i wtedy zdarza mi się czytać więcej, aczkolwiek w wolne dni zwykle odwalam wszystkie te obowiązki, których nie dało mi się zrobić w ciągu tygodnia, więc nieczęsto wtedy czytam. Siódme pytanie. Co sądzisz na temat ponownego czytania tych samych książek? Mi się zdarza dość często czytać te same książki. Wydaje mi się, że po prostu jeżeli jakiś twór kultury jest dobry, to po prostu trzeba z nim obcować i nie ma sensu poświęcać czasu na kiepskie twory kultury. Oczywiście to jest subiektywna ocena zawsze, nie? Ale subiektywnie kiepskie, jeżeli to nie ma przynieść żadnych korzyści, żadnych przyjemności i tak dalej. Taka mała ciekawostka, że najwięcej razy przeczytałem chyba Harry'ego Pottera, ale to nie dlatego, że uważam, że ta książka jest jakaś wybitna pod kątem przesłania czy czegoś takiego, chociaż też ma jakieś takie fajne elementy, ale dlatego, że bardzo mnie odstresowuje ta książka i to jest dla mnie trochę taka ucieczka od rzeczywistości. Kolejne pytanie. Co według Ciebie sprawia, że książka jest dobra? I ja pozwolę sobie połączyć to pytanie od razu z następnym. Co według Ciebie sprawia, że książka jest zła? I robię to dlatego, że dla mnie zła książka to po prostu ta, która nie posiada cech dobrej książki. I najbardziej taką podstawową rzeczą jest to, żeby książka była napisana językiem literackim. To nie znaczy tylko poprawnie z punktu widzenia błędów, tylko żeby ten język był taki miękki i łatwy w odbiorze. I to też jest kwestia jakby czysto strukturalna języka. Jeśli książka jest już napisana takim językiem, to wtedy oczekuję od niej, że będzie poruszać jakieś ciekawe tematy, że fabuła nie będzie tylko o tym, że bohater na przykład idzie i tam zabija kogoś i na koniec zdobywa jakąś nagrodę, bo jest taki bohaterski. Oczekuję poruszenia jakichś ciekawych problemów. To nie muszą być problemy zwalczania zła albo ratowania świata, ale po prostu ciekawe wątki, które zmuszą mnie do jakichś przemyśleń.
I oczekuję, żeby bohaterowie w tej książce byli jakby realnymi ludźmi, czyli żeby to też nie były takie szablony, tylko żeby w ich wnętrzu działo się coś ciekawego, żeby przeżywali jakieś przemiany i żeby z tego dla mnie płynęły jakieś ciekawe wnioski i przemyślenia. Następne pytanie. Co sądzisz o niekończeniu książek? Czy to jest pytanie Martina? A tak na serio, myślę, że to jest bardzo rozsądne. Ja bardzo często mam tak, że jeżeli książka mi się nie podoba, to po prostu nie kontynuuję jej, bo to nie ma żadnego sensu. Tym bardziej, że książek jest naprawdę multum i nie ma sensu po prostu marnować swojego czasu. Z ciekawostek powiem wam, że ja potrafię odłożyć książkę po 10-15 kartkach, jeżeli uznam, że mi się nie podoba. Mam nadzieję, że nie poprzestawiał się za bardzo kadr w międzyczasie, bo musiałem zrzucić filmy z karty, bo się zapełniła. 11. pytanie. Czy mają dla ciebie jakieś znaczenie osobiste doświadczenia życiowe pisarza? I tu odpowiedź jest tak i nie. Tak, dlatego, bo wydaje mi się, że autor, który jest bardziej doświadczony, przeżywał jakieś trudne rzeczy w swoim życiu, ma bardziej realistyczny pogląd, jak to wygląda i może napisać ciekawszą książkę. Natomiast nie, dlatego, bo książka to jest po prostu książka. To jest zbiór liter, słów, który my w jakiś sposób interpretujemy. I to, że autor miał jakieś doświadczenia życiowe, wcale nie oznacza, że napisze dobrą książkę. A i także nie oznacza to, że autor, który nie miał doświadczeń życiowych jakichś ciężkich, napisze złą książkę. W ogóle jestem zwolennikiem teorii, że książka powinna być interpretowana zawsze jako książka, a nie jako twór jakiegoś autora. Bo to jest trochę tak, jak jeżeli jakiś architekt miał zamiar zbudować piękny most, a zbudował kładkę z desek, to to, co zbudował, to jest kładka z desek, a nie piękny most. I tak samo z autorem i z książkami. Zamierzenie autora, czy to, co on chciał przekazać, nie ma żadnego znaczenia, jeśli tego nie ma w książce. I tutaj dochodzi też jeszcze temat wolności interpretacji, bo każdy z nas ma prawo interpretować tekst książki i niekoniecznie nasza interpretacja musi się zgadzać z tym, co autor miał na myśli. Nasza interpretacja może być nawet przeciwna do tego, co autor miał na myśli i to wcale nie znaczy, że to jest zła interpretacja, bo książka, tak jak już mówiłem, to jest tylko książka. To jest zbiór literek, słów, zdań i tak dalej. Pytanie 12. Który gatunek literacki mógłbyś czytać do końca życia jako jedyny? I ja nie będę tutaj jakoś szczególnie oryginalny, bo powiem, że fantastyka. I tutaj w tym zbiorze jest oczywiście science fiction, jak i fantasy.
Traktuję to jako jeden gatunek, tak jak się kiedyś traktowało, tak mi się wydaje. A może nie? Nie wiem. Pod jednym warunkiem, że nie byłaby to taka generyczna fantasy, która opiera się na tym, że mamy krasnoludy. Krasnoludy oczywiście mogą zostać, ale że mamy jakieś elfy. No wiecie, taka typowa tolkienowska fantasy, w której nie ma nic więcej niż bieganie z mieczami i łukami. Aha, i jeszcze wątek pokonywania Lorda Voldemorta albo Saurona też jest niemile widziany, poza Harrym Potterem i Władcą Pierścieni. Znaczy po prostu pokonywania Wielkiego Czarnego Pana, wiecie, o co mi chodzi. 13. pytanie. Czy kiedykolwiek sięgnąłeś po książkę, o której nic wcześniej nie wiedziałeś oraz o autorze? Nie wiem do końca, jak odpowiedzieć na to pytanie, bo zwykle jest tak, że jak zauważam jakąś książkę, to pierwsze co zrobię, to przeczytam, o czym jest fabuła i sprawdzę, kto jest autorem, ewentualnie otworzę na losowych stronach i zobaczę generalnie po prostu, jak ktoś pisze. Więc chyba nie. Ale z drugiej strony, jeżeli potraktujemy to tak, że pierwsza informacja, która do mnie doszła, to nie fabuła książki, autor czy coś, tylko na przykład sam tytuł książki i potem mnie zainteresowała, to tak. I to są często książki, które ja zauważam właśnie na innych bookstagramach. Przedostatnie pytanie. Jakiego autora, gatunku czy kręgu literackiego nie masz ochoty zgłębiać i dlaczego? I chyba nie mam jakiegoś autora, którego nie chciałem czytać. Zawsze mam tak, że sama książka jest dla mnie ważniejsza, a nie autor. I może być tak, że autor napisze jedną książkę dobrą, inną złą, albo na przykład jakoś zmieni sposób pisania. Oczywiście nie w 100%, no ale w jakimś stopniu. Więc odpowiem na gatunek i krąg literacki, a będą to romanse i książki obyczajowe. Generalnie wydaje mi się, że romanse dla mnie osobiście są nudne. Wydaje mi się, że poruszają taką część relacji między ludźmi, która jest nieistotna i bardziej jakby interesuje mnie taka realna relacja ludzi, a nie jakieś on ją dotknął i ona wtedy zadrżała i coś tam, coś tam. Chyba że mam błędny pogląd o romansach. Może są jakieś ciekawe, które myślicie, że mogłyby mi się spodobać, to możecie dodać w komentarzach swoją opinię. Książki obyczajowe jakoś też mnie nigdy nie interesowały. Nie jestem w stanie nawet powiedzieć nic więcej na ten temat, po prostu nigdy nie były w mojej sferze zainteresowań i tyle. I ostatnie pytanie. Czy twoim zdaniem każdy powinien czytać?
No i wydaje mi się, że odpowiedź na to pytanie jest prosta, czyli nie. Czytanie to jest po prostu wybór ludzi. Ktoś może czytać, ktoś może jeździć na rowerze, ktoś może grać, rozumiecie, cokolwiek. Aczkolwiek myślę, że jeżeli ktoś się zastanawia nad czytaniem, to to jest jedna z takich rzeczy fajniejszych w życiu i warto spróbować. I to jest też taka rzecz, która rozwija w jakiś sposób. No ale jak ktoś nie chce, no to nie musi. To by było na tyle ode mnie. Napiszcie swoją opinię, co myślicie o tym, co tutaj powiedziałem. Fajnie też chętnie podyskutuję, jeżeli na przykład nie zgadzacie się ze mną. Chętnie otworzę swój mózg na jakieś nowe myśli. Jeżeli macie jakieś zupełnie inne opinie też na te tematy, możecie je napisać. No i co? Zapraszam Was do subskrybowania kanału. Jeżeli spodobał Wam się ten film, do komentowania i do odwiedzenia mojego Instagrama Krasnoludzkie Opowieści. Cześć!